Hejka, dziś czas na drugą część ulubieńców roku dwa tysiące piętnastego. Tym razem będzie to pielęgnacja, zarówno pielęgnacja ciała, włosów, twarzy. I przechodząc od pielęgnacji twarzy, mam dla Was trzy kremy, które pobiły wszystko i były najlepsze. Po pierwsze jest to Fridge jeden dwa, najlepszy krem, jaki miałam w tym roku, a pewnie i w całym moim życiu, jeżeli chodzi o kremy nawilżające. Bardzo dobry krem, to jest już droższy produkt, ja o tym wiem, że nie każdego oczywiście stać na, na taki krem. Natomiast są to kosmetyki świeże, jego recenzja będzie na dole, dowiecie się wtedy więcej o nim. Ale naprawdę, jeżeli chodzi o nawilżenie, nie sądziłam, że krem z takim opisem i z takim składem będzie tak działał na moją cerę tłustą, a on naprawdę, po prostu skóra była i nawilżona i nic na niej nie wyskakiwało. Po prostu miała wszystko to, czego potrzebowała, potrzebowała, także naprawdę fantastyczny krem. Bardzo żałuję, że mi się skończył, ale już um, mam nadzieję, że niebawem pojawi się nowy krem z Fridge w moim posiadaniu. Drugi krem, który również bardzo polubiłam, to jest Make Me Bio i to jest lekki krem do cery tłustej i mieszanej. I ja go bardzo lubiłam w okresie takim jesien-, letni, wiosenno-letnim, ponieważ jest to krem, uwielbiam jego zapach, taki bardzo delikatny, świeży. Zobaczcie, ile ja już go zużyłam. Teraz miałam właśnie odstawkę i używałam głównie tego Fridge'a, e, ponieważ ten krem jest mocno matujący i w momencie, kiedy było lato, kiedy było bardzo gorąco, a w tym, e, w tym roku mieliśmy lato naprawdę upalne, wtedy sprawdzał się u mnie wyśmienicie. Najlepszy krem matujący, a przy tym w ogóle nie wysuszał tej skóry, pielęgnował ją, e, nic na niej nie wyskakiwało, powodowało naprawdę, że ta skóra się normalizowała. Naprawdę bardzo dobry krem. Jeżeli macie takie problemy, to macie link na dole, poczytajcie sobie o tym kremie, bardzo Wam polecam. Myślę, że ja Wam jeszcze zrobię recenzję na jego temat, bo jest na pewno tego, tego wart. I trzecim kremem to jest BANDI Exfoliating Creme. Dobra, eksfoliujący krem z kwasem pirogronowym, azelainowym i salicylowym. To jest ta seria profesjonalna. Jest z pompeczką, ja już go zużyłam, tyle mi zostało tylko. Więc bardzo, bardzo malutko. E, co? Przede wszystkim złuszcza, oczyszcza skórę, więc jeżeli chcecie złuszczyć, oczyścić swoją skórę, jeżeli macie jakieś wągry, zaskórniki, jakieś wypryski, bądź po prostu chcecie tą skórę sobie odświeżyć w, teraz w tym sezonie, to jak najbardziej Wam polecam ten produkt. Ja już go mam drugi sezon. Myślę, że kupię kolejne opakowanie. To jest pięćdziesiąt mililitrów, a spokojnie taka buteleczka wystarczy Wam jakby na dwa, e, na cały rok, na sezon ten um, styczeń, luty, marzec i później na sezon tam październik, listopad, grudzień ze spokojem Wam starczy. E, nie wiem, co mogę Wam powiedzieć więcej. On już tyle razy był u mnie, że po prostu po nim nie mam żadnych problemów skórnych. E, czy to przed okresem, czy to w jakichś, wiecie, gorszych sytuacjach, w ogóle nie ma problemów. Skóra jest oczyszczona, e, praktycznie wągrów z nosa się pozbyłam, także czego chcieć więcej.
Kolejny kosmetyk do twarzy, o którym pewnie już wiecie, recenzję też Wam dam na dole, to jest Norel, tonik z kwasem, żelowy tonik z kwasem migdałowym. O nim się już <laughs> nasłuchałyście pewnie na moim kanale bardzo, bardzo dużo, ale ze względu na to, że ja po prostu ten produkt uwielbiam i to jest yy, kosmetyk. Nie wiem, czy producent tutaj tak to opisuje, ale ja go stosuję jako takie serum po prostu. Serum z kwasem, on ma bardzo silne działanie, bardzo mocno złuszcza skórę, bardzo mocno ją oczyszcza. Czy to nie jest złuszczanie na poziomie takim jak retinoidy, że Wam będzie skóra płatami odchodziła ze skóry, e, ze skóry, z twarzy, ale bardzo mocno złuszcza, więc jeżeli na przykład e, nie chcecie kupować kremu, to jest chyba tańsze niż kremy złuszczające, e, to spokojnie możecie kupić jeden taki tonik e, i zastąpi on Wam i kwasy, i wszystkie produkty, które złuszczają, także jak dla mnie najlepszy preparat złuszczający w takiej formie, w takiej cenie, nic lepszego nie dostaniecie. Także recenzję macie też um, na dole. Jeżeli chodzi o pielęgnację ust, jak wiecie, założyłam aparat, więc tutaj moja pielęgnacja ust musiała być postawiona do pionu. Dwa produkty, które sprawdziły się idealnie. Tisane w słoiczku, mam też e, w sztyfcie, ale jest troszeczkę gorsza, natomiast też ją bardzo lubię. W słoiczku. Uwielbiam zapach, on pachnie jak miód. Uwielbiam konsystencję i uwielbiam działanie. On wygładza każde usta. Tutaj jest chyba parafina w składzie niestety, no ale czasami zimą przy wiatrach, no trzeba tą skórę ust zabezpieczać w ten sposób. Bardzo dobry produkt, jeżeli macie problemy z pierzchniętymi ustami, jeżeli coś się dzieje, nosicie aparat, bądź no nie wiem, siedzicie w klimatyzowanych pomieszczeniach, zainwestujcie dziesięć złotych w Tisane, a będziecie zadowolone. I drugi produkt to Sylveco i to jest pomadka z peelingiem. Ja już tą musiałam wyrzucić niestety, bo ona mi się przez pewien moment e, zapodziała i już nie pachnie tak ładnie. Pachnie delikatnie zjełczałym tłuszczem i stwierdziłam, że już tą resztkę wywalę, ale następną mam już zamówioną. Jest bardzo dobra. To jest, zastępuje wszystkie peelingi do ust, mogą się chować. To robi peeling, to nawilża od razu usta, macie dwa w jednym. Czego chcieć więcej. Bardzo dobry produkt za około jedenaście złotych, coś takiego, czy dziewięć kosztuje. Dostaniecie ją w zielarniach, czy, czy w jakichś tam sklepach z naturalnymi kosmetykami. Nie musicie kupować peelingów z Lusha za nie wiadomo jakie pieniądze. Wystarczy Wam ta pomadka. Jeżeli chodzi o pielęgnację dłoni, wygrał Evree i w ogóle marka Evree w tym roku podbiła wszystko, czy balsamy do ciała, czy preparaty do twarzy, czy kremy do rąk, po prostu jest fantastyczna. Są to tanie produkty, jeżeli chodzi o ich składy, o ich działanie, naprawdę są, wypada to stosunkowo dobrze, a nawet bardzo dobrze bym powiedziała, bo naprawdę produkty Evree są tanie, a działają super. Uwielbiam ten krem do rąk, uwielbiam ich balsam do ciała, krem do twarzy. Ale ten krem do rąk to była, wiecie, taka wisienka na torcie, którą musiałam tutaj pokazać w tych ulubieńcach. I do pielęgnacji ciała jeszcze mam szczotkę z Fridge. Na pewno to jest mój ulubieniec roku i zostanie ze mną na wiele, wiele lat. Szczotka, dzięki której pozbyłam się celulitu, dzięki której nie muszę używać peelingu. Mam peelingi, ale nie są mi tak potrzebne i nie widzę ich jakiegoś super działania dzięki tej szczotce, ponieważ ona robi całą robotę, peelinguje, ujędrnia, przeciwdziała cellulitowi, przeciwdziała wszystkiemu w sumie. Jest fantastyczna. Jeżeli jeszcze e, nie miałyście szczotki, to koniecznie się zaopatrzcie w szczotkę, a wiele problemów waszych zniknie.
Jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, Macadamia Nature Oil, yy, ta maska do włosów, taka znana, ona jest dosyć droga. Kosztuje coś około stu złotych, ostatnio ją widziałam w T K Maxie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast ja ją kupiłam za jakąś bardzo fajną cenę na targach. Nie pamiętam, czy to było czterdzieści czy sześćdziesiąt coś złotych. Ale za bardzo dobre pieniądze ją ogólnie dostałam. E, no i tutaj cały czas trzymam zabezpieczenie, pokażę Wam, ile jej zużyłam. Praktycznie no, zużyłam połowę tej maski. A targi były jakoś w kwietniu chyba. Uwielbiam jej zapach i uwielbiam jej działanie. Nic tak dobrze nie wpływa na moje włosy. Ja ją używam raz, dwa razy w tygodniu. Mówiłam też o niej w aktualnej pielęgnacji moich włosów. No tą maskę naprawdę warto sobie w nią zainwestować, warto sobie odłożyć, podkładajcie sobie pięć złotych do skarbonki przez jakiś czas, jeżeli macie problemy z suchymi włosami i zaopatrzcie się w tą maskę. Właśnie poczekajcie może na jakieś targi, bo one wtedy naprawdę fajnie cenowo wychodzą, a naprawdę nie pożałujecie wydanej ani jednej złotówki na tą maskę. Jeżeli chodzi o odżywkę, to na pewno ulubieńcem roku, miałam ich dużo, ale ulubieńcem roku to jest Garnier Fructis Oil Repair trzy do włosów zniszczonych, suchych i łamliwych. Bardzo dobry skład, bardzo wysoko w składzie, super składniki, bardzo dobrze nawilżająca. Także tutaj mm, czego chcieć więcej, za fajne pieniądze, pewnie w promocji około sześć złotych kosztuje. Także ta żółta odżywka jest super, ja już mam ją zdenkowaną, niebawem zobaczycie ją pewnie w projekcie denko. I ostatni produkt do włosów jest to Biosilk i to jest odżywka siedemnaście w jednym i to jest taki super ekstra siedemnaście cudów. E, o nim też już kilka razy Wam mówiłam. To jest preparat, który jest niby w sprayu, ale nie psika go się, wiecie, tak na całe włosy, tylko raczej na rękę i wciera w końcówki e, włosów. I ona działa jak takie serum na końcówki, takie zlepiające serum, odżywcze, nawilżające, rewitalizujące. Po prostu robi cuda z tymi włosami. Kiedy coś jest moim włosom, niezależnie od tego, co im zrobiłam, czy żyją swoim, swoim własnym życiem, ta odżywka zawsze je uratuje, zawsze spowoduje, że wyglądają super. Myślę, że taki produkt też warto mieć w swoim, swojej kosmetyczce. E, dzięki niemu po prostu zawsze wasze włosy będą wyglądały dobrze, więc na, pe-, na pewno warto mieć taki produkt i one nie są drogie. Ostatnio widziałam nawet chyba w Piotrze Pawle, że kosztuje dwadzieścia coś złotych normalnie, czy tam około trzydziestu, więc ze spokojem, a normalnie też Super-Pharm robi bardzo duże promocje, na Bosko Design możecie tanio kupić, także można dostać taniej. I na zakończenie moja wisienka na torcie, moje perfumy, ulubione perfumy tego roku. E, miałam kilka flakonów różnych perfum i do tej pory je mam. Natomiast Valentino, Valentina Aqua Florale chyba to jest? Tak, Aqua Florale przebiło wszystko. To jest zapach dla mnie idealny. To jest zapach stworzony dla mnie. On jest... Y, czy wiecie co, to jest wieczór taki i dzienny, znaczy wieczór, to jest zapach i wieczorowy, i dzienny. Zależy od tego, e, co lubicie. Jeżeli jesteście jeszcze młode, e, nie lubicie ciężkich zapachów, wszystko takie świeże, cytrusowe, to będzie dla Was zapach raczej wieczorowy, ale powąchajcie tą, ale Aqua Florale z tym e, jasnym kwiatuszkiem, bo jest kilka wersji i one się różnią od siebie zapachem. Natomiast ta jest idealna, w ogóle flakon wygląda przepięknie. I na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ten zapach będzie moim zapachem ślubnym.
Uwielbiam. Same fajne, miłe chwile mi się z nim kojarzą, także jak najbardziej. Ja trzymam jeszcze z tą e, zatyczką taką podróżną, bo nie chcę, żeby się mi coś stało. Przepiękny zapach, naprawdę, powąchajcie koniecznie. <clears throat> Nie jest to ciężki zapach, to nie jest coś w stylu, nie wiem, już wchodzącego w Angel, czy wiecie, takie hardkory, tylko raczej taki subtelny zapach, spokojny i wieczorowo, i dzienny. Jest e, takim codziennym zapachem, ale jest fantastyczny, naprawdę. Także powąchajcie sobie. Czekam na Wasze komentarze, dajcie Wy mi znać, co z Waszymi ulubieńcami pielęgnacyjnymi w tym roku. Czy miałyście jakieś te produkty, czy skusicie się na coś z tych produktów, e, które tutaj Wam pokazałam. Koniecznie zajrzyjcie sobie w linki na dole i zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i do subskrybowania. Pa, pa!